Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym dla Was ugotować yy, danie bezmięsne, można powiedzieć. I to będzie zapiekane, to będą zapiekane yy, brokuły i to będzie cukinia zapiekana i oberżyny zapiekane. Z ziemniakami mam tutaj również ziemniaki już przygotowane, one są ugotowane. Można je troszeczkę zawsze podgotować, nawet tak jak na sałatkę, nie dogotować. Tu mam pomidora, cebulkę, troszeczkę papryki i zaraz pokażę, jak ja to robię. A więc patelnia już mi się grzeje. Nalejemy. Dwie, trzy łyżki na pewno trzeba. Może zmniejszę troszeczkę, bo to jest patelnia, która się bardzo szybciutko rozgrzewa z takim doładowaniem turbo. Można powiedzieć, ona się bardzo szybciutko mi tutaj nagrzewa. Muszę uważać, bo jak się zagapię, to można przepalić te małe rzeczy. Odkładamy tutaj na bok i tak wszystkie części po kawałku będziemy smażyć. Akurat ta patelnia bardzo szybciutko smaży. Te plasterki muszą być około pół centymetra. Nie chcę, żeby dużo było tłuszczu, dlatego ona się e, tutaj smażą na takim właśnie pół suchej patelni, można powiedzieć, pół tłustej, ale one już są dobre. I ściągamy. One muszą troszeczkę zmięknąć. To jest akurat cukinii. I teraz wrzucamy cukinii, tak samo. Jeżeli mamy mniej, to możemy różnie przekładać. Czego mamy więcej, to podwójnie. Też będzie smakowało. I tutaj możemy już to posolić troszeczkę. I teraz, jak tam nam się już będzie kończyło smażyć, damy troszeczkę czosnku i przyprawimy. Ja nie chciałam wcześniej dawać, żeby mi się ten czosnek nie spalił. I popaprykować, popieprzyć, dodać troszeczkę tymianku, bazylii.
Proszę zobaczyć. Jeżeli macie dwie patelnie, możecie w dwóch patelniach, każdy osobno usmażyć. I to już jest dobrze usmażone. Około tak pięć, no zapomniałam wyłączyć. Około tak pięć minut trzeba to posmażyć. I proszę zobaczyć, albo robimy warstwy tego, warstwy tego pomiędzy ziemniaki, yy, na przykład ser i tak będziemy zapiekać, czy pomidory, czy cebulkę, co lubimy. Tego nie wolno długo. Tak mówię, z pięć do dziesięciu minut wystarczająco. Ono tak zmięknie, będzie takie fajne do układania. Ponieważ to jest rozgrzane, paprykę, niech ona mi troszeczkę zmięknie, żeby nie była surowa, będzie lepiej smakowała. Cebulę zostawię tak jak jest. Ktoś, kto nie lubi cebuli, nie musi dawać, albo papryki nie może, też nie musi dawać. I już możemy układać. Póki ciepłe. Wstawiłam piekarnik już na sto sześćdziesiąt pięć stopni. No wezmę takie może troszeczkę bardziej płaskie na dno. Tak to wygląda. Teraz na to kładziemy cukinię. Też po jednym plasterku. I teraz kładę na to ziemniaka krojonego. Popaprykowałam i kładę na to ziemniaczek, plasterek ziemniaka. Jeszcze raz pokazuję, tak to wygląda. I teraz to wszystko sypię troszeczkę serem żółtym, żeby to się też lepiej nam, można powiedzieć, kleiło. A więc sypiemy na to troszeczkę sera żółtego. Też popaprykowałam papryką słodką. Tutaj dałam ostrą, tutaj dałam troszeczkę yy, słodkiej, a tutaj ostrej. Żeby nie było za ostre.
Jest ciasno, więc będę pokazywała za każdym razem. Tak to wygląda już. I po tych ziemniakach jeszcze raz daję tą oberżynę. Dajemy na to po kawałku papryki jeszcze, żeby to lepiej smakowało. Papryka zawsze pasuje tutaj do takich dań. I znowu tak to wygląda, żeby miało troszeczkę smak. I teraz znowu dajemy tutaj ziemniaka. I teraz na to kładziemy znowu tą cukinię. I tak to już wygląda. I na to teraz dajemy po kawałku pomidora. Możemy przeciąć na pół, bo są za duże plastry. Oczywiście pomidora to bardzo proszę obrać ze skóry, bo wtedy ta skóra, strasznie nie lubię, jak coś mam zapieczone i mi wtedy ta gorąca skóra gdzieś tam się pałęta. A na to, proszę zobaczyć, takie mam bardzo fajnie pokrojone płatki cebuli. Kładziemy. Tak wydaje się, jakby było pracochłonne, ale naprawdę prawie w jednym kawałku robię. Tyle, że trzeba było sobie przygotować ziemniaczki. Czy jak wiecie, że macie jakąś imprezę, robicie sobie zapiekankę, czy na przykład jakąś sałatkę polską, jarzynową. I wtedy na przykład zostawiacie sobie ze trzy cztery ziemniaki do tego dania. I na koniec, aha, zaczekajmy jeszcze troszeczkę, tu bym chciała jeszcze popieprzyć. Proszę zobaczyć, tutaj mam pieprz kolorowy i każdą porcję pieprzem. Można również posolić troszkę. I tutaj mam ten ser mozzarella. Kładę po takim plasterku na większy, większy, na mniejszy, mniejszy. Jeszcze możemy popaprykować.
I tak wygląda to danie. Teraz wstawiam do nagrzanego piekarnika około sto siedemdziesiąt do sto osiemdziesięciu stopni. Ma czas pół godziny do czterdzieści pięć minut. Może sobie stać. Można najpierw czymś przykryć, dopiero później ostatnie piętnaście minut odkryć. I proszę zobaczyć, tak wygląda to danie. Zrobię z przybliżenia i zaraz będziemy serwować.